Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to czterysta sześćdziesiąty czwarty odcinek podcastu B S S bez tajemnic, w którym opowiadam Wam o różnych ciekawostkach, faktach, mitach ze świata nowoczesnych usług dla biznesu oraz tego, na co napotykamy codziennie przy naszej biznesowej działalności. No i dzisiaj sobie tak pomyślamy, mamy piątek. Piątek to taki dzień, w którym pojawiają się nieco luźniejsze tematy, że opowiem Wam o tym, jak zrobić dobry networking biznesowy. Mamy w naszym kraju wielu różnych ekspertów, osoby, które są powszechnie uznawane za dobrych networkerów, ale ja Wam powiem coś ze swojego doświadczenia. W jaki sposób wydaje mi się, że można podejść do tematu, jakim jest przygotowanie dobrego spotkania networkingowego, z którego każdy wyniesie dla siebie jakieś korzyści, będzie zadowolony z nawiązanych kontaktów, a być może zrodzą one również dalszą ścieżkę współpracy. Kilka takich szybkich wrzutek na początek, a potem kilka może refleksji. Zobaczymy, jak nam ten dzisiejszy odcinek pójdzie. Powiem Wam tak, to jest wszystko to, co dzisiaj Wam opowiem, zbudowane na moim własnym doświadczeniu. Uczestniczę w wielu różnych wydarzeniach, zarówno wirtualnych, jak i tradycyjnych. Te tradycyjne to oczywiście sprzed okresu pandemicznego, chociaż już teraz zaczynają do nas wracać. Sam jestem też organizatorem wielu wydarzeń i na początek pierwsza refleksja. Networking, nazwijmy to wirtualny versus networking taki tradycyjny. Ja osobiście nie wierzę w networking wirtualny. Tak, jest to coś, co okej, może mamy do tego narzędzia, może są tworzone różnego typu pokoje do spotkań, ale generalnie nie ma tam odpowiednich warunków do tego, aby zbudować ciepłą relację człowiek tu człowiek. Tego typu networking wygląda jak rozmowa, wideo rozmowa, w zasadzie uczestniczenie w jakiejś pogawędce na Teamsach, Zoomach albo innych specyficznych, przygotowanych do celów tak zwanego wirtualnego networkingu aplikacjach, ale nie ma tam relacji człowieka z człowiekiem. To jest człowiek, maszyna, maszyna, człowiek. Tą maszyną pomiędzy jest jakiś smartfon, tablet albo inna kamera, czy też komputer. Także ja osobiście nie wierzę w wirtualny networking, mimo tego, że narzędzi trochę na rynku do tego mamy. Dla mnie networking jest to budowanie relacji face to face, relacji człowiek to człowiek, w której widzimy całą drugą osobę. Widzimy, czy czuje się komfortowo w naszym towarzystwie, czy też nie. Widzimy, jak my czujemy się w towarzystwie tejże osoby, czy też nie. Czy odpowiada nam jej ton głosu, wygląd, sposób mówienia, zachowanie i tak dalej, i tak dalej. Także dla mnie networking, ten wirtualny, niech sobie będzie, ale jednak stawiam na ten networking tradycyjny. Dobrze, no to teraz załóżmy, że mamy sytuację, że mamy możliwość zorganizowania networkingu tradycyjnego. Czym się kierować?
Znowu najpierw zacznę od tego, czego nie robić. Nie gromadźmy ludzi, którzy są totalnie ze sobą niepowiązani, czyli na przykład reprezentują branże, które wzajemnie się w ogóle nie przecinają. Od sasa do lasa, jedni od kwiatków, drudzy od samochodów, trzeci od nauczania na przykład zdalnego, a czwarci od wycieczek wysokogórskich. Być może prywatnie mamy jakieś wspólne mm, zainteresowania, które mogą nam złapać jakiś wątek do rozmowy, ale biznesowo będzie nam ciężko. Dlatego kierujmy się tym, abyśmy zgromadzili na takim networkingu osoby o podobnych zainteresowaniach. I kim te osoby mogą być? Przecież to nie zawsze musi być spotkanie tak zwanych handlowców albo biznes deweloperów, którzy dosyć często chodzą na różnego typu spotkania biznesowe. Zgromadźmy w tej grupie zarówno edukatorów, osoby świata nauki, dlaczego by nie wziąć także osoby z sektora publicznego, czyli na przykład przedstawicieli Urzędu Miasta, którzy daną branżą, danym tematem, danym zagadnieniem się interesują. Do tego weźmy grupę dostawców różnego typu usług, rozwiązań, produktów, które są w danym, z danym tematem powiązane. Następnie zgromadźmy grupę odbiorców, czyli tych, którzy korzystają z danych produktów, usług, rozwiązań. Później dołóżmy do tego jeszcze grupę indywidualnych ekspertów, specjalistów, no i na koniec możemy jeszcze posłużyć się tym, że każda branża ma swoich jakieś, swoje jakieś autorytety. No to zaprośmy też taką grupę autorytetów. Tworząc grupę składającą się z ludzi świata nauki, branż, branży o podobnych zainteresowaniach, przedstawicieli sektora publicznego i prywatnego, tworzymy pewien ekosystem, który ma wspólny temat do rozmów. Ten wspólny temat jest zawsze dobry do tego, aby zacząć od rozmowy właśnie na ten temat. Skoro wszystkich nas interesuje dane zagadnienie, to łatwo jest nam rozpocząć rozmowę, nawet jeżeli totalnie nie znamy drugiego człowieka, którego spotykamy na takim spotkaniu. Tak, jest to dobry punkt. No a skoro o tym mówimy, to warto na takim spotkaniu networkingowym zacząć od przekazania wiedzy na dany temat, czyli korzystamy z wiedzy takiego eksperta, specjalisty, autorytetu, edukatora bądź jakiegoś dostawcy ciekawego rozwiązania, który robi nam prezentację albo wprowadzimy, robimy panel dyskusyjny, gdzie dany temat jest omawiany. Bardzo fajna rzecz. Taka rozmowa wprowadzająca może być krótka, może zająć na przykład, nie wiem, kilkanaście minut, ale może być również debatą ekspertów, która zajmie nam nawet w okolicach czterdziestu pięciu minut. Wolałbym raczej chyba nie przeginać tego tematu, żeby czas trwania takiej debaty był dłuższy niż czterdzieści pięć minut w przypadku, kiedy celem głównym takiego spotkania jest networking. Tak, to nie powinno jedno drugiego przyćmić, więc te czterdzieści pięć minut wprowadzenia jest idealnym czasem. No ale przecież nie tylko spotykamy się w celach networkingowych które stanowią jakby główny powód naszego spotkania. Czasami przychodzimy po konkretną wiedzę i wtedy na przykład taki networking jest elementem towarzyszącym do całodniowej konferencji. Dobrze by było, żeby taka konferencja również miała jakiś jeden wątek wspólny i była podzielona na bardzo jasno zgromadzone tematy. I tak na przykład możemy sobie zbudować cały dzień konferencji oparty o na przykład cztery pięć różnego typu wykładów, prezentacji, każdy z nich po około czterdzieści pięć sześćdziesiąt minut, a następnie zakończyć wszystko sesją networkingową. Takimi rzeczami możemy się kierować i powiem Wam z doświadczenia, zdaje to egzamin. Ludzie mają wiedzę, ludzie mają masę różnych okazji do tego, żeby podczas przerw kawowych, lunchowych się pospotykać, a na koniec dostają możliwość uczestniczenia w dobrze zorganizowanym networkingu. No dobra, no to teraz załóżmy, jesteśmy już na końcu takiego spotkania. Nieważne, czy to było wprowadzenie te czterdziestopięciominutowe, czy kończy nam się właśnie jakaś konferencja i jak w takim razie przybliżyć sobie ludzi do siebie, jak im zorganizować fizycznie to miejsce do networkingu. Metod miliony, niektóre lepsze, drugie gorsze. Ja wychodzę z założenia, że dobrze by było wyznaczyć tak zwane strefy spotkań. To nie o to chodzi, żeby je nazwać strefa spotkań A, strefa spotkań B i tak dalej, chociaż to działa. Ale możemy na przykład miejsce, w którym się spotykamy, podzielić na takie jasne, nie wiem jak to nazwać, no miejsca, no tak to możemy nazwać. I na przykład wyróżnić je nazwami, możemy wyróżnić je kolorami. Teraz techniki wykorzystania oświetlenia ledowego są niesamowite i wyobraźcie sobie, że na przykład macie salę, na której macie spotkania ludzi i macie podłączone lampy LEDowe, które wyświetlają wam różne kolory i nagle spotykacie kogoś na tej sali i mówicie, o, chodźmy do tej żółtej strefy, albo chodźmy do zielonej, albo chodźmy do czerwonej, bo tam akurat ładnie światło świeci i możemy sobie spokojnie postać, porozmawiać, a niekoniecznie stać na środku sali. No i możemy też wyznaczyć taką strefę meblami. Tak, absolutnie. Wystawić jakieś pufy, kanapy, stoliki koktajlowe, inne cuda, które mogą nam stworzyć atmosferę do luźnej, dogodnej, komfortowej rozmowy. Raczej wolałbym unikać networkingu na zasadzie siedzenia przy stołach. Siedzenie przy stole, niezależnie od tego, czy siedzimy naprzeciwko siebie, czy obok siebie, nie jest warunkiem idealnym, przynajmniej moim. Pamiętajcie, że podcast mój jest subiektywny, w związku z czym opowiadam Wam o tym, co z mojego pers- mojej perspektywy działa, a co nie działa. Nie networkujcie się na, e, przy stołach. To po prostu nie funkcjonuje i nie daje luźnej atmosfery. Ale raczej stańcie obok siebie albo usiądźcie na pufach, gdzie nie macie tej przegrody w postaci stołu i będzie Wam się znacznie lepiej rozmawiało. Jeżeli chcecie korzystać z jakiegoś stołu, to ewentualnie na stojąco przy stoliku koktajlowym, który Was do siebie troszeczkę bardziej zbliży. No dobra.
Co ułatwia nam jeszcze takie rozmowy na networkingu? Zdecydowanie catering. Tak, tak, tak. Zapewnijcie, jeżeli nie cały jakiś tam bardziej zaawansowany catering, to przynajmniej jakieś małe przekąski po to, żeby ludzie mieli co robić z rękoma i zawsze to ułatwia nam troszeczkę rozmowę. Poza samym cateringiem, tym jedzeniowym, oczywiście napoje są tutaj też wskazane. I to nie po to, żebym namawiał Was do tego, żebyśmy od razu skakali w drinki i wysokoprocentowe napoje, aczkolwiek to bardzo ułatwia robotę. Tak, bardzo ułatwia robotę. Ja akurat jestem osobą niepijącą i sobie spokojnie z tym radzę. Natomiast wiele osób z tą lampką wina, lampką jakiegoś prosecco, tudzież dobrego whisky na lodzie w szklaneczce w ręku lubi spędzać czas podczas networkingu i mało tego, nawet wtedy znajdują się wspólne dodatkowe tematy, chociażby związane z zainteresowaniami, co kto lubi napić się do wieczornej kolacji, tudzież przy spotkaniu ze znajomymi. Także te zapewnienie jedzenia i mm, picia są tutaj absolutnie istotne. To sprzyja oczywiście zapewnieniu luźnej atmosfery. Luźna atmosfera, co to znaczy? Uprzedzacie wszystkich gości, że to nie jest napięta struna, jeśli chodzi o spotkanie networkingowe. Od razu z góry narzucacie, że jest to spotkanie ludzi o podobnych zainteresowaniach i mają się czuć komfortowo, więc taki temat absolutnie należy mieć tutaj podkreślony i taką narrację budować od samego początku. Zwolnijcie ludzi z tego, że muszą siedzieć pod krawatami. Okej, jak ktoś lubi i się komfortowo czuje, niech będzie. Natomiast trzeba dać ludziom taką jasną wskazówkę, że to wcale absolutnie nie jest konieczne. No i muzyka. Muzyka, muzyka, muzyka. Niech coś leci w tle. Niech to się sączy, niech to będzie coś lekkiego. Może to niekoniecznie będzie jakiś tam koncert heavy metalowy, ale każda metoda zapewnienia tutaj atmosfery z muzyką typu jakiś swing, lekkie reggae, jazz, no to to są, czy muzyka klubowa, to to są muzyki, melodie, które absolutnie do, wprowadzają dobrą atmosferę do całego spotkania. A jeżeli macie okazję zapewnić sobie D J-a, który dobrze tu będzie składał tego typu podkład muzyczny, to jest to nawet jeszcze lepsze, dlatego że D J stanowi taki bardzo ciekawy element wypełnienia sali i stanowi pewien taki ruchomy, nie wiem, kształt, ruchomy element, no użyj, użyjmy słowa element, wypełniający całą przestrzeń networkingową, w związku z czym zawsze możemy sobie jeszcze czymś takim wzbogacić tą luźną atmosferę. No i ważna rzecz. Chodźcie na wydarzenia, gdzie to organizator jest networkerem. Tak, rolą organizatora powinno być wsparcie łączenia ludzi w nawiązywaniu kontaktów między sobą. To organizator zazwyczaj wie, kto jest na sali, kto jest kim i w łatwy sposób jest mu zburzyć te mosty. Jest mu łatwo zbudować relacje pomiędzy osobami, które na takiej sali się wspólnie znajdują.
Jest to bardzo praktyczna rzecz. Nie zostawiajmy ludzi samych sobie. Znajdźmy organizatora, który zazwyczaj nie jest tylko jedną osobą. Na ogół w roli organizatora występuje dwie, trzy, a może czasem i więcej osób, które reprezentują organizację, która jest inicjatorem takiego networkingu, w związku z czym wszystkie te osoby z przyjemnością powinny Wam pomóc w łączeniu się z zainteresowanymi osobami z drugiej strony. Jeżeli idziecie na networking, a organizator takiego spotkania informuje Was, kogo będziecie mogli spotkać, może niekoniecznie z imienia i nazwiska, bo to RODO, ale na przykład z informacji, jakie firmy reprezentują przedstawiciele na sali, to zawsze możecie do organizatora podejść i powiedzieć: o słuchajcie, widziałem, że macie na sali przedstawiciela firmy X Y Z. Gdzie mogę go spotkać? Jak mogę z nim pogadać? No i w ten sposób networker, czyli organizator, może Wam pomóc dotrzeć do właściwej osoby, połączyć Was ze sobą, sprawić, że Wasz kontakt nastąpi znacznie szybciej, niż gdybyście mieli szukać zainteresowanej przez siebie osoby po całej sali, nie wiedząc nawet, jak ten delikwent wygląda. Oczywiście warto jest korzystać z różnego typu narzędzi, które nam mogą przybliżyć wizerunek danej osoby, a do tego na przykład służy LinkedIn. Tak, LinkedIn ma taką funkcję znajdź w pobliżu i jeżeli na początku spotkania macie wprowadzenie do, do rozmów, do tego tematu wiodącego na sam początek, który Wam sprzyja w budowaniu relacji, to równie dobrze możecie na LinkedInie kliknąć znajdź w pobliżu i wyświetli Wam ikonki ludzi, którzy w danym momencie są na sali i możecie zaprosić je do swoich kontaktów. A to znowu ułatwia Wam znalezienie krótkiej ścieżki do nawiązania relacji z osobą, która na takiej sali z Wami jest i podziela podobne zainteresowania, dla których i Wy na tym wydarzeniu się znaleźliście. No dobra, no to na koniec dwa przykłady. Dobrymi miejscami do takiego networkingu są wydarzenia organizowane na przykład przez moją firmę, czyli przez Pro Progressio. W czasach przed pandemią organizowaliśmy tak zwany cykl B S S Tour. Były to wydarzenia, którymi je-, z którymi jeździliśmy po całej Polsce. Było tych wydarzeń pięć do sześciu w ciągu roku. Gromadziły około stu do stu dwudziestu osób, które właśnie gromadziły się wokół jakiegoś jednego konkretnego tematu. Zawsze w fajnym miejscu, zawsze z częścią networkingową. Mało tego, jeszcze mieliśmy do tego przygotowaną aplikację, która w łatwy sposób potrafiła znaleźć osobę, która na takiej sali była i można było się umówić w wybranej dla siebie strefie, aby porozmawiać, nawiązać kontakt, zbudować relacje. Do B S S Toura oczywiście wracamy zaraz, jak tylko będzie możliwość organizowania takich wydarzeń. No a nastąpi to już, o ile nic nowego się nam nie pojawi, w drugiej połowie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zachęcam Was, śledźcie sobie stronę b s s tour kropka com.
No i zobaczycie sobie w taki wtedy, co i gdzie jest realizowane i kogo i gdzie będzie można spotkać. No a drugim wydarzeniem jest Gala Outsourcing Stars. A gala, jeżeli słuchacie tego odcinka przed dwudziestym czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, odbędzie się właśnie w dniu dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Warszawie na terenie Elektrowni Powiśle. To tam będzie można uczestniczyć właśnie w modelu networkingowym, o którym Wam powiedziałem, bo to tam będziemy mieli wprowadzenie w postaci wystąpień na scenie. Takie wprowadzenie potrwa około półtorej godziny, gdzie będziemy mieli różne rzeczy, które się na tej scenie dzieją, a następnie przejdziemy do networkingu w najlepszym możliwym wydaniu, z muzyką w tle, z wydzielonymi strefami, z cateringiem, z wydzielonymi barami, z dobrą, fajną, muzyczną atmosferą, a do tego ludzi dzielących podobne poglądy, czyli związanych z sektorem nowoczesnych usług dla biznesu i całym jego otoczeniem. Jeżeli słuchacie tego podcastu i reprezentujecie właśnie ten sektor, czyli pracujecie bądź dostarczacie różnego typu usługi dla branży takiej, jaką są B P O, G B S, S S C, I T, R and D, Call Contact Center, działacie w otoczeniach H R-owym, nieruchomościowym, prawnym, konsultingowym bądź reprezentujecie sektor publiczny, to to wydarzenie jest właśnie dla Was. W linku do dzisiejszego odcinka, w opisie do dzisiejszego odcinka zamieszczę właśnie link, który Was skieruje bezpośrednio na stronę do rejestracji na galę Outsourcing Stars i jeżeli uznacie, że chcielibyście zobaczyć, jak robienie dobrego networkingu działa, to Was tam serdecznie zapraszam, bo ja będę pełnił tam rolę tego networkera. Będę wspierał wszystkie osoby, które są na sali w tym, aby szybko znalazły partnera do rozmowy i aby nawiązać sobie tą dobrą relację biznesową. Kończymy na dziś. Bardzo Wam dziękuję za to, że spędziliście ze mną ten czterysta sześćdziesiąty czwarty odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Jeżeli Wam się to podoba, dajcie lajka, dajcie serduszko, dajcie gwiazdkę, zróbcie opis w tym miejscu, gdzie słuchacie tego podcastu, no albo sobie go po prostu zasubskrybujcie, dlatego że podcast ten pojawia się regularnie i jak nie chcecie nic stracić z mojej gadaniny, to warto, aby ta subskrypcja świeciła Wam się w dogodnej aplikacji podcastowej bądź na YouTubie, bo tam również znajdziecie moją gadającą głowę, którą czasem widać, a czasem tylko słychać. Ukłony w Waszą stronę, dziękuję Wam serdecznie. Spotkajmy się na gali Outsourcing Stars dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na razie, cześć!